Witam Was z plaż południowego Bałtyku. Rozpocząłem tak jak dwa lata temu. Na szczęście dzisiaj mamy niezłą pogodę, trochę przyśnieżyło. Uciekam, bo morze mnie goni. Za mną widzicie część naszej ekipy i gościnie Rafała Teamu dziewięćdziesiąt dziewięć. Za nami flaga portalu strzeleckiego powiewa. Plażę uważamy za zdobytą. Jeśli chodzi o pogodę, e, minus jeden, zero, e, widoczność e, dobra, zachmurzenie częściowe, takie mm, przelotne opady śniegu. Także fajnie się zapowiada, mimo tego, że meteo nadawało mgłę. Jest, jest naprawdę fajnie, zaczynamy ustawiać tory i do zobaczenia później. Jest bardzo fajna pogoda dzisiaj. Z tyłu za mną jeszcze ostatnie korekty celów. Na razie nic nie możemy Wam powiedzieć o tym, ale po wszystkim opiszemy, jak to wszystko wyglądało i o co tu w ogóle na tym torze naszym chodziło. Zobaczcie, jakie piękne, jak mnie pięknie słońce oświetla na Bałtyku. A zobaczcie, co się z tyłu dzieje, co od Szwecji idzie. Ciekawe, jak to się skończy.
Jest ok? No rusza na punkty. Dziękuję, dobrałem.
To macie.
Kawałek z drogi nas jeszcze.
Olkar, daj proszę znać, jak skończysz strzelanie i rozpoczniecie zmianę grup na to odbiór.
Żeby dobrze splesze było widać, żebyście trafiali. Snajpery. Dystans tysiąc czterysta dwadzieścia dwa metry yy, i trzy dziesiąte mili.
I dwadzieścia moła.
dwadzieścia moła w prawo.
Witam Was z plaż południowego Bałtyku. O świcie, no nawet chyba jeszcze nie ma świtu. My poprawiamy cele, bo morze w nocy zrobiło co swoje. Musimy się dzisiaj przejechać i poprawić cele, bo za pięćdziesiąt minut rozpoczynamy strzelanie na naszym torze i chłopaki na pozostałych czterech torach. Znowu daję Wam przebitkę na Bałtyk. O kurczę! Zobaczcie, zalało mnie. Dobra, jakoś się uratowałem. Lecimy dalej. Do zobaczenia. Stachu, przyklep tam trochę tą górę, żeby tak ładnie było.
Kurwa, poczekaj, ja to
Bo sztuka cierpi.
mistrzem łopaty.
Bardzo ładnie, dobra.
I ponoć tutaj nie można przyjechać na surfing. Twierdzi, czy łamią gdzieś daleko blisko i dlatego.
A tu jest ten surfingowiec? Tak. Ty, dobrze, bo to na górce stało specjalnie.
Dzień dobry, jest godzina siódma tam z minutkami i czekamy właśnie na ekipę, którą mają tutaj przyjść na nasz tor S O dwa, który organizuje portal strzelecki kropka p l. Tu
I kółko snowboardowe z Wrocławia.
<laughs> domokrążców. E, tu będą zadania trzy do wykonania. Myślę, że nie będą jakieś super skomplikowane, ale też nie za łatwe. Tutaj pan Dariusz z panem Kubą i w mojej skromnej osobie przygotowaliśmy kilka fajnych e, takich, e, bym powiedział, niuansiczków e, na główkę i zobaczymy, jak oni po tych trzydziestu godzinach w lesie będą tutaj trybić.
Poprawka na wiatr. Strzał.
Zero!
Gotów.
Zero!
To pomarańczowy. Tak. Trzy, cztery.
Zero!
Poprawka, poprawka. Cztery strzały macie.
Gotów.
Zero!
Gotów. Czekaj. Gotów.
Klapka się nie podniosła teraz. Ostatnia próba, panowie. dziesięć sekund.
Gotów?
siedem.
Gotów.
Zero!
Czas!
Zero!
Pudło.
Nasz tor składał się z trzech prób.
No ja nie wiem, z czego się poprawiać. Dobra, dorzuć e, jeden.
Pierwsza, e, odległość nieznana, cel żółty.
Strzelaj w dolną krawędź teraz.
Trzeba było określić odległość, wstawić poprawki na elewację i na wiatr i oddać cztery strzały do celu.
Spotter gotów, wysyłaj.
Zawodnicy otrzymywali jeszcze informację o wymiarze celu. Był to sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. Najszybsza ekipa porała się z mierzeniem celu w czterdzieści pięć sekund, a niektórym zajmowało to trzy i pół minuty.
Obserwator gotów, wysyłaj. Za wysoko.
Trafiony!
Hit!
A, w celu, dobra.
Dawaj!
Imaš zastavo, ti zakriva, vidiš? Kar pritegnj skozi zastavo. Ker Imaš zadosti šusov? Ne. Imam, ti bom jaz dal. Pizda, čez, čez si bil. Čez si bil, malenkost čez, nižji mer, tri mile. Ja. Hit. Na desen rob si zadel. Desen rob si zadel, višina čista prava. Daj še dva. Hit. Enega. Še enega.
Once more.
Še enega.
Dobra, daj dwie dziesiąte w prawo.
Pudło!
Zdaj pa klik.
Pudło!
Dzisiaj mamy bardzo pracowity dzień, bo mamy tutaj już drugą turę. Czekamy na trzecią. Właśnie tam zawodnicy strzelają na, na pierwszej próbie. Rzucę wam taką panoramkę, jak to wszystko wygląda dzisiaj u nas na plaży. Piękny Bałtyk. Trochę faluje. Także do, do zobaczenia później, bo kupa roboty przed nami. Głodomory. Patrzcie, najazd na mielonkę i odjazd.
To boczek. Mogę jeść już?
Przepraszam, to boczek, możesz jeść, możesz jeść.
Mogę już jeść?
Mamy przerwę, czekamy na następną grupę. Już trzecią dzisiaj obrabiamy. Stacho coś żuje, za-, wygląda, jakby się zapchał. <laughs>
Nie, ja żuję zwłoki mewy.
Mewy. Dobra, zrobię wam jeszcze najazd na Morze Bałtyckie, bo tak sobie tutaj dzisiaj piknikujemy.
Najazd, najazd na Morze Bałtyckie.
O! I tu stary wilk morski, który może sikać pod wiatr, bo opłynął horn, jest w swoim żywiole. Zobaczcie, jak się cieszy. Jak dziecko w kolejce po dropsy. Zobaczcie. No przecież on się rzuci w te fale zaraz. <laughs> Nie, zrezygnował.
Ja nie opłynąłem hornu, ale zjem teraz first strike.
I mały rzut e, <laughs> oka kamery na, na nas, na nasze, słuchajcie, na naszą stołówkę. Taki dronowy zrobimy. Dronowy taki najazd na plaży, na terenie wojskowym.
A jak nie będziemy mieli co jeść, to zjemy małże.
Ogień. Wplątałem się w jakiś habuś, ale żyję. Na razie. Stary wilk morski. Tutaj będzie zaraz się poruszał. Yy, po, po co? Po... Posilał. Może z mrozu już po prostu głupoty gada. Sorry.
Że z mrozu.
Darek! Darek! To twój miód?
No.
Ten tak. Ale ty, Stach, jesteś duży z tej perspektywy.
Godzilla!
Yeti. Dobra, idę sprawdzić, czy ktoś wdepniesz, bo czekaj, bo mu wdepniesz w leczo z kiełbasą.
O, ale kurwa nie widzę. Gdzie tu jest ostro?
Okej. Gledam.
Kolejna próba to było strzelanie do celu, którego nie było tak naprawdę widać. Dodatkowym utrudnieniem było to, że strzelec zamieniał się ze spoterem. Czasami widać było, że nie znali nawzajem swojej broni, nie znali manualu. Strzelec miał podany punkt odniesienia do celowania, a spoter wtedy naprowadzał go na cel, który był duży, o wymiarach osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Change the road!
zweihundertvierundsechzig.
Jeżeli zawodnik przełamał psychiczną barierę do strzelania do czegoś, czego nie widać, udawało się to doskonale.
zwei, sechs, vier.
Okay, I shoot.
You can shoot.
Miss! sieben Komma acht Millionen. Ja. Es muss viel mehr sein.
Miss!
Miss!
Nic! Pudło!
A nie wszedł właśnie? Także.
Go doskonale słychać, jak mówi.
Przyceluj! Środek celu! Dolna linia!
Kolejna próba to strzał synchroniczny do celu znajdującego się na stu piętnastu metrach, przesłoniętego specjalnym celem z klapką. Jeden zawodnik otwierał klapkę, drugi musiał tym otworem trafić
Pudło!
Minuta została.
w cel znajdujący się piętnaście metrów dalej. Widać było, którzy zawodnicy ćwiczyli wcześniej strzał synchroniczny. Umieli go doskonale odliczyć. Wtedy wychodziło nawet cztery razy z rzędu.
Kończymy już pomału przygodę z Bałtykiem i ze Sniper Extreme, gdyż zaczyna robić się ciemno, jest godzina szesnasta trzydzieści, za chwilę piętnasta trzydzieści, przepraszam. Za chwilę zamykamy, zamykamy ostatni tor, sprzątamy zabawki i będziemy się pomału kierować na naszą ukochaną Lubelszczyznę. Może zastanawiacie się, co to jest za nakrycie głowy, które mam. Akurat morze mnie nie podmyło. E, na głowie to jest czapka o nazwie Pakol, z wełny zrobiona. Podobno nieoryginalna, ale co tam. Było w niej ciepło, głowa mi się nie spociła. Generalnie było bardzo fajnie i super. Powiem wam tak, fajne zawody, bardzo ciężkie. Naprawdę gratulacje dla wszystkich, którzy ukończyli te zawody, którzy ukończyli pętlę taktyczną i dzisiaj pojawili się rano u nas na torach strzeleckich i próbowali, naprawdę próbowali w wielkim zmęczeniu te tory zakończyć z dobrym efektem. Na zawodach pojawiło się trzydzieści siedem teamów, kilka zagranicznych, koledzy z Niemiec, Słowacji, Słowenii, no i moi przyjaciele ze Słowenii. Eee, wymienię tylko jednego, <laughs> Primoża, bo on zawsze mówi: Darek, never again. Nigdy więcej nie przyjadę, tutaj jest ciężko, a za dwa dni dzwoni i pyta, kiedy będą zapisy na przyszły rok. No jak zwykle mistrz drugiego planu, Yeti. <laughs> Skończyliśmy zawody Sniper Extreme, ostatnia grupa odjechała. Posprzątaliśmy plażę. Zostawiliśmy ją w takim stanie, jak ją zastaliśmy. No, została ta, też nas noc, śnieżyca, Bałtyk pięknie szumi. Jeśli chodzi o tor, który przygotowaliśmy, były to trzy próby. Mam nadzieję, że wszystkim się podobały. Kuba, powiesz coś jeszcze?
Przy, przy, przy ograniczonych środkach i zasobach staraliśmy się dla Was stworzyć e, ciekawe, ciekawe tory, które troszkę stymulują pracę e, strzelców wyborowych, snajperów. Mam, mamy nadzieję, że Wam się podobało.
Podobało i może Wam się też otworzyły, trochę odblokowały różne zworki w głowie, które czasami e, psychologicznie działają, że się czegoś nie da zrobić, a jednak okazuje się, że się da. I to nawet cztery razy z rzędu. Są ze mną ludzie, bez których e, nie udałoby mi się stworzyć nam w sumie tego stage'a.
Całkiem zresztą ciekawego.
Uznawany za fajny, ciekawy. Fajnie. W środku e, zasłania go <laughs> teraz z łopatą od roboty ciężkiej.
Ja mu to wybaczę, a, ale, ale wieczorem.
Migający się cały czas. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo, koledzy, że postanowiliście w takiej...
Dzięki, kolego. Fajne zawody Sniper Extreme. Dostaliście, szanowni zawodnicy, wpytę przez tą pogodę tak strasznie, że e, szkoda mi was trochę. E, gratulacje dla wszystkich, którzy ukończyli zawody. Jesteście, jesteście wielcy.
Ja dodam od siebie, że teraz, korzystając z okazji, że jest prawie sztorm, idę wykopać parę bursztynów, bo nikt tutaj nigdy nie kopał, a wyjazd i hajs musi się zawsze zgadzać.
No i do zobaczenia na następnym Sniper Extreme. Go!
Kop!
Jest! Patrz! Nie, to, to kamień.
Wow!
Kop, Kuba, kop!
Nie, to nie jest kamień.
Bursztyn.
<laughs>
<laughs> Żałujcie! Nara!